Jeśli myślicie, że Singapur to tylko taki przystanek w podróży, żeby się przesiąść, to grubo się mylicie. Odkryjmy pięć super ciekawostek. Wiedzieliście, że Singapur to jedno z zaledwie trzech miast państw na całym świecie? Serio, serio. A teraz coś totalnie odjazdowego. Singapur ma nocne zoo. Wyobraźcie sobie, że idziecie na nocne safari. Normalnie jak na filmie przygodowym, tylko że w środku wielkiego miasta. Co dalej? Singapur to miasto ogród. Mówię wam, tam jest zielono, prawie na każdym kroku. To e, właśnie e, tam odbywa się pierwszy na świecie nocny wyścig Formuły jeden. A ich słynny e, gaj super drzew nocą świeci tak, że wygląda jak scenografia z kosmicznego filmu. A i guma do żucia? Zapomnijcie. Jest zakazana, żeby miasto było czyste jak łza. Tak, serio. Zero gumy do żucia w całym mieście. I na koniec, Singapur to prawdziwy tygiel kultur. Mają tam aż cztery języki urzędowe: angielski, malajski, mandaryński i tamilski. Wyobrażacie sobie taką mieszankę? No to co? Pakujemy manatki? Singapur wzywa. Dajcie łapkę w górę, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego.